Halo, halo, cześć, witajcie z tej strony ewron, a to kolejny odcinek z Fortnite'a. No i słuchajcie, dzisiaj bierzemy pod lupę Heavy Sniper. Heavy Sniper, którą ludzie ogólnie narzekali, że powróciła, ponieważ powróciła w znerfionej wersji, takiej troszeczkę gorszej niż dotychczas, ale słuchajcie, to co można robić Heavy Sniperą, to jest coś pięknego i dzisiaj właśnie w jednej gierce to pokażemy. Także mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Oczywiście przed odcinkiem zróbmy sobie tak na szybko przegląd sklepu. No i przypominam, że jeżeli ktoś robi jakieś zakupy w Fortnite, czy jakiś skinek, jakaś lotnia, to bardzo docenię użycie naszego kodu twórcy ewron w prawym dolnym rogu sklepu, no bo to zawsze fajne wsparcie już, słuchajcie, od lat. W ogóle, pomijając ten sklep, to dostaliśmy od Epica skill skina Eivor, czyli yy, z postaci z najnowszego Assassin's Creed'a Valhalla, także jest tutaj, yy, proszę bardzo, taki skinek. On chyba w sklepie będzie za kilka dni, może nawet jutro, nie mam pojęcia, ale przychodzi z takimi fajnymi yy, kilowkami, także całkiem, całkiem spoczko. Niego jeszcze w sklepie nie ma niestety, ale myślę, że gdzieś tam na dniach będzie. A w sklepie mamy Golden Touch Quest Quack, czyli oczywiście Midas, tylko że w wersji damskiej yy, za złotówki, no to jest też minus troszeczkę za złotówki niż na widelce, no ale jest jak jest. Mamy Diamond Pony, tutaj tego Human Billa, który ma milion jakichś tam styli, edycji i w ogóle wszystkiego. Tutaj mamy Goofa, no Goof całkiem fajny skinek, to trzeba powiedzieć. Goof jest całkiem spoczko, Tsuki jest też całkiem spoko. Tsuki chyba teraz ma taki powrót w karnecie, no nie, no ale taka oryginalna Tsuki jak najbardziej. Lil Mover to jest w ogóle nowa emotka z dzisiaj, czyli dosłownie jeżdżenie na kosiarce. Dosłownie jeżdżenie na kosiarce. Ale cute, so cute! No i oprócz tego Toon Meowscles, no ten miauśniak taki kreskówkowy, a it's okay. Wydaje mi się, że najfajniejszą w sumie dzisiaj jest ta emotka tak naprawdę. Emotka jest całkiem słodka. Tak czy inaczej, słuchajcie, zapraszam was dzisiaj na jedną naprawdę mocną gierkę. Miłego oglądania! Drodzy widzowie, dzisiaj, słuchajcie, mamy, bierzemy pod lupę przedmiot, który już był wiele miesięcy w grze, a teraz powrócił w troszeczkę znerfionej wersji. Mówimy tu, słuchajcie, o Heavy Sniperce. A Heavy Sniperka, powiem wam, że jest duże oburzenie, że Heavy Sniperka nie ubija na strzała w głowę, ale powiem, powiedzmy sobie szczerze, dla mnie Heavy Sniperka to nie jest przedmiot, którym ubija się oponentów w głowę. Dla mnie Heavy Sniperka to jest przedmiot, w którym strzela się w budowlę, żeby zone-shotować ścianę i wskoczyć komuś do boksa. No powiedzmy sobie szczerze, to w Heavy Sniperce jest najfajniejsze i mam nadzieję, że dalej można coś takiego robić Heavy Sniperką, więc sobie ogarniemy, a tymczasem polećmy po fragi. Z tego co wiem, to ta Heavy Sniperka teraz w ogóle może być... Dzień dobry, kolego, czy ty mnie przepuścisz? Nie no, stary gdzieś sobie przechodzi. Z tego co wiem, ta Heavy Sniperka może być teraz nawet w niebieskim wariancie i chyba z tego co wiem, znaczy domyślałbym się, że ona po prostu leci wszędzie, może być na podłodze, może być w czeście, więc po prostu sobie polecimy, troszeczkę pofragujemy, no i mam nadzieję, że zaraz ją znajdziemy. A kto tam się leczy? Widziałem, że ktoś tam się leczył tym, yy, tym barelem i sobie chyba wszedł do budynku. Kolego, ta widzę. Siema, dzień dobry. Halo? Kolego, kolego, nie no. Halo? Czy ty, kolego, możesz mnie zauważać? Dlaczego mnie aż tak zignorowałeś? Dobra, mamy augę, o, mamy jeszcze...
Jednego oponenta, już go nie mamy. Ty, jak ja mam sprzęt na starcie. Złoty kombat S M, fioletowy A U G. O mój Boże, gdyby to był tryb bez budowania, tym bardziej turniej streamerów, byłbym co najmniej mega zadowolony. O mój Boże, ktoś, kto faktycznie dał e, ten zderzak do samochodu na samochód. Mój Boże, przecież te, powiem wam, że szczerze, te itemy, te właśnie zderzaki są tak piękne na trybie bez budowania, że to jest niesamowite. Ostatnio sobie w ogóle swoją drogą oglądałem Tfue, to jest taki streamer ze Stanów, on kiedyś grał często z Ninją, no Ninja nie trzeba przedstawiać, Tfue może trzeba komuś przedstawiać. To słuchajcie, oglądałem, jak grali turniej składowy i było to tak mega fajne, w sensie turniej składowy bez budowania, że pomyślałem sobie, kurczę, może jakiś następny taki turniej składowy byśmy sobie zagrali jakimś fajnym polskim składem, też może właśnie ja, Jacob i może dwóch prosów. Moim zdaniem byłoby to całkiem spoko, więc dajcie coś w komentarzu, czy coś takiego chcielibyście zobaczyć. A jeżeli tak, to na pewno zdeliwerujemy. Dobra, muszę polecać, bo tutaj typy ewidentnie się... Znaczy ten czołg nie ma... O mój Boże. Siema czołg, ja, ja pomogę, dobra, z tym oponentem. Cześć, no wiem kolego, dojeżdża cię czołg i teraz jeszcze ja cię dojeżdżam. Nie, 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 nie. Nie do samochodu. Do widzenia. Masz może heavy sniper? Nie masz? Unlucky. Siema, jadę samochodem z przepychaczem. Czołg, proszę. Czy ten czołg dalej walczy z chłopem, który już nie istnieje? Unlucky. O mój Boże, jak ten samochód zawaliście niszczy to wszystko, ty! Nawet nie wiedziałem, że ten taran dosłownie tak rozwala budowlę. Co jest? Ja myślałem, że on głównie jest do tego, żeby się bronić, a to proszę bardzo, kolego, no niestety. Ale wjechał w ciebie samochód z taranem. Jakie to jest dobre, co jest? O mój Boże, widzę to. Złota heavy snipa. No powiem tak, teraz można grać. O mój Boże, ała. Nie bij mnie czołgu, proszę. Mam heavy sniper i to złotą, słuchajcie, więc nie trzeba długo czekać, żeby znaleźć perfekcyjny przedmiot. Tylko ucieknę sobie od tego czołgu, bo nie chcę się z nim bić. Idziemy szukać oponentów. O mój Boże, to nawet był gracz w tym czołgu, przepraszam, ja myślałem, że to jest normalnie N P C, bo chłop stał i po prostu walił z tego działa, ja myślałem, że normalny gracz już by dawno wyszedł, więc domyśliłem się, że to prawdopodobnie N P C-ty, w sensie ci I ogardzi, ale jednak nie. Dzień dobry, naprawdę? Kolego, no, no, no jest mi troszeczkę smutno teraz, co zrobiłeś. Czy on naprawdę ucieka double tym? O mój Boże, czy ja go trafię? Eee... Nie, niestety nie. O kolego, niestety, ale <laughs> przynajmniej systemka cię wybije. Czy ja widzę jakiś build fightcik? Ewidentnie widzę build fightcik, tylko... O, no, tak powiem wam tak, gdyby z takiego slajda zrobić fraga z snajperkiem, to by to fajnie wyglądało. Dobra, podejdźmy ich mniej więcej troszeczkę na blisko. Mam nadzieję, że zdążę jeszcze zanim oni się wybiją. Ojejku, no niestety, najgorzej, kiedy już nie ma tego sprintu. O proszę. Jezu, chłopie, no jak odzumowuję, to chłop nagle wychodzi. To czy on może tego nie ro-? Nie, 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 nie. No i tak się spóźniłem dosłownie o sekundkę. Pół sekundy nawet.
A o nie, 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 Jezus, kopie! Przestań celować we mnie, mis... Aha, a to tak działa. No tak, on jest tam samonamierzające. Boże, ja nie, nie mogę się przyzwyczaić, że faktycznie nie mogę uciec od tego promienia, bo jak graliśmy ten tryb bez budowania, to ta rakieta jakby leciała w określone miejsce i chciałem z tego wyjechać. Tak się dziwię, co ta rakieta jakby mnie bija? Ona przecież dosłownie ma auto namierzanie i o to w tej rakiecie mniej więcej chodzi. Czy ty uciekłeś mi shockwave'em? Czy ja zrobiłem to wszystko po nic, żebyś ty mi teraz uciekł? Tu chłop w ogóle... O mój Boże, on jest w czołgu. On jest w czołgu! Ty, przepraszam bardzo, ale... <clears throat> przepraszam bardzo, ale to jest teaming. To w tym momencie to już jest teaming. Dobra, dostał... Z, czołg dostał za sześćset sześćdziesiąt. To nawet nie pamiętam, ile ten czołg ma H P. Ale... No nie no, kolego. Przepraszam, czy ochroniarze mogą pomóc? Ktoś wam ukradł czołg. Chłop ucieka shockwave'em. Wszyscy mi shockwave'ami uciekają. Tutaj już chyba nic nie ma, no nie? Czy oni naprawdę wszyscy uciekli? Tutaj się ktoś buduje. To jest ta aura. Cześć, auro. Jezu, ten, ten, ten złoty S M jest taki piękny. To jest po prostu coś pięknego. Dzień dobry, Lenfran, dzień dobry. O! Mamy go, o, mamy go. Mamy, jestem obijany z, dosłownie ze... Ja pierdzielę. Chyba będzie trzeba robić papa. Ty, co się dzieje? Jestem obijany normalnie ze wszystkich stron. Do widzenia, ja się zabudowuję, bijcie się z tymi ochroniarzami. Boże, co jest? Przepraszam. Ten domek się pali, no i w tym domku widzę, że jest giga budowla. Dobra, a generalnie ja nigdy snajperem nie byłem, jeżeli chodzi o strzelanie takich, wiecie, randomowych jednych strzałów. O mój Boże, duża potka, duża potko, kocham cię. Wezmę sobie, czy ja się palę? Tu nigdy nie wiadomo, co jest podpalone, co nie jest podpalone, ale proszę bardzo, jeszcze małe potki. Jak najbardziej, no koleś, ja wiem, no wy walczycie dziesięć godzin, a ty chłopiec w ogóle wyżej. Mhm. Że jest po prostu system, jeden chłop kampi, a drugi nie kampi. Nie no, stary, no nie możesz tak robić. I co teraz, i co teraz zrobisz? Czy ja zdążę użyć sobie tej dużej poty? Zdążę, fantastycznie. Koleś mi wskoczył do boksa. Okej, don't mind. Don't mind me. Chłop wyskakuje shockwave'em. Jezus, te shockwave'y. Czy powiem wam tak, jedyna rzecz, za którą nie tęskniłem, tak żeby faktycznie ludzi dojeżdżać, to shockwave'y, no nie? To jest po prostu przedmiot, którym ludzie mi uciekali pół drugiego rozdziału. I no nie jestem fanem, no nie jestem fanem. W sensie jak ja używam, to jest spoko, ale jak inni używają, no to, no to nie, to nie, to nie. Dobra, koleś, czy ja cię muszę, czy ja też do ciebie muszę wejść? A, okej, okej, okej. A, okej, czyli całko... O, o, o! No nie, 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 nie rób tego. Okej, koleś się nie za... Okej, <laughs> miałem już go pochwalić, że chłop się nie zabudowuje i co robi? I chłop się dosłownie zabudowuje. Dobra, typie. Czy on strzela w mój boks? Niestety, kolego, ale mogę do ciebie wskoczyć heavy snipą. No to jest właśnie ten minus. To jest ten minus, którego nie przewidziałeś. Dobra, chciałem go troszeczkę już za bardzo, za bardzo, za bardzo kokieterka wleciała. Ponieważ chciałem go z tej heavy, yy, znaczy z kilofa ubić. Bo heavy snipa, z tego co wiem, zadaje ile? tysiąc pięćset? Coś takiego, no nie? Więc te wszystkie, te wszystkie budowle, jak już jest ta ściana obita, to ona faktycznie one-shotuje.
Więc mogłem mu wjechać, fajnie było go dokończyć. Nie no stary, czy ty mi będziesz tak uciekał? Chłop mnie zabudowuje, typie, przestań. Wojtuś, przestań. Cieszę się, bo już myślałem, że tej heavy snipy faktycznie nie będziemy mieli okazji jakoś fajnie użyć, no ale na szczęście koleś się nie spodziewał, że jak ma jeszcze ściana pięćset H P, to nagle wjedzie tutaj snajperka, więc heavy snipo, dziękuję ci za twoją, za twoją tutaj, thank you for your service, tak to się mówi po angielsku, za twoją służbę, o, teraz, zbrakowało mi słowa. O, dzień dobry! Czy tutaj kolega trochę... O nie, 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 no, nikt mi nie zabierze tego fraga, no come on. Proszę. Nie, koleś, nie uciekaj! Ja pierdzielę, naprawdę już nie miałem ammo, ale unlucky sytuacja. Wszyscy mi normalnie w tej grze uciekają, jak nie shockwave'ami, to jakimiś turbinami. Cześć kolego. Cześć, <laughs> dzień dobry. Kolesie co się zabudowują. Powiem wam, że nie wiem, wydaje mi się, że chyba ten tryb bez budowania jest taki ba-, jakiś bardziej appealing. W sensie jestem troszeczkę, nie że zmęczony, ale taki podirytowany za każdym razem, jak muszę po prostu ludziom, wiecie, dokopywać się do tych oponentów. No teraz przynajmniej jest ta Heavy Sniper, no nie? Heavy Sniper jest całkiem spoko, pod tym względem, że właśnie można się tak przebijać ludziom fajnie do budowli. Yy, no ale jednak fajnie, jak tych budowli w ogóle nie mają, no nie? Chociaż no, Fortnite z drugiej strony to jest część budowania, no nie? Część budowania to jest część gierki, więc jakby bez tego to też na pewno Fortnite troszeczkę traci. Aczkolwiek powiem wam szczerze, że jak grałem ten tryb bez budowania turniej, to bawiłem się tak dobrze, jak chyba nigdy od dwóch lat. <laughs> Czy mamy tutaj kogoś na górze? Cześć kolego, czy ty w ogóle ogarniasz, że ja tu jestem? Jezu, jak ja nie trafiłem takiego strzału. Nie, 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 no dlaczego ty to robisz? Dlaczego, kolego, ty to robisz? Wstrzeliwuję się gdzieś do chłopa. Nie mam pojęcia, gdzie on poleciał. Nie widzę, mu się cały ekran trzęsie. Tutaj jesteś, kolego. Nie wiem, czy to jesteś ty? Tak, to jesteś ty. Już widzę, jak shockwave'ujesz dziesięć kilometrów, to musisz być ty. Dzień dobry. <laughs> No nie, dalej kolejne shockwave'y, co jest? Dobra, dwie osoby mi tu zostały, więc mam nadzieję, że znajdę je szybko. No wiem tak, Heavy Sniper. Naprawdę fajne wspomnienia, fajnie, że jest. Naprawdę zesnajpili się. No nie, mam wrażenie, że jakbym tak się męczył w tej grze, żeby tutaj po prostu ludzi złapać, że to dosłownie dwanaście fragów i no dwanaście fragów to nie jest jakaś tragedia, ale powiem wam, że ostatnio się przyzwyczaiłem do takich gierek, no przynajmniej piętnaście, no tak przynajmniej osiemnaście, a jak walnie dwadzieścia, to już w ogóle bardzo fajnie. Nie no kolego, ty tego nie robisz, nie? Ty tego naprawdę nie robisz. Ty tego naprawdę nie robisz. Cześć. A koleś się... Okej, dobra, to mogę tędy. Czekajcie, zrobimy manewr, tylko muszę to drzewo wywalić. Ej, koleś już sobie chyba gdzieś poszedł. Czy on sobie gdzieś poszedł? Nie, on chyba chodzi po tym boksie, no nie? Halo? A nie, on w ogóle... Co? O mój Boże, ty! Spokojnie, kolego, co chłop normalnie teraz zrobił, ty? No to mi się podoba, to mi się podoba. Kolega tutaj ewidentnie kombinuje. No tylko, że problem jest taki, że... Ja mam teraz sto siedemnaście H P. I to nie jest dobry wynik. Ten wynik nie jest zbyt optymalny. O, cześć kolego, dobra, zostałeś, dobra, okej, ty już nie możesz, ty już kolego nie możesz uciekać. Dobra, jak on miał tak mało kewa, to znaczy, że on dosłownie nie ma leczenia.
Chłop, co się zabudowuje? Chłop mi zrobił daszki. W miejscu, gdzie nic mu te daszki nie dają. Czy on gdzieś... Co kolego robisz? Czy ty zszedłeś na dół? Nie słyszę cię. Tak, zszedłeś na dół. Jak kolegi nie słyszę, a strefa idzie, to znaczy, że on definitywnie gdzieś tutaj musi być. Kolego? Niestety, ale podmieniam cię. No i to jest kwintesencja Heavy Snipe, ten ostatni frag. No kwintesencja Heavy Snipe. Drodzy widzowie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Naprawdę całkiem zacna jest ta Heavy Sniper. W sensie, słyszałem właśnie te oto oburzenie, że y, ona nie bije w głowę, wiecie, tam za dwieście, ale szczerze mówiąc dla mnie Heavy Sniper to zawsze był przedmiot, którym po prostu się przebija przez ściany, także mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie łapce w górze, subskrypcji, dzwoneczku na my. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!